Cześć moi mili, z tej strony Liv. Dzisiaj, ała, z tej strony Charlotte, tak ogólnie. E, maskotka kanału nie jest zajęta w tej chwili, więc muszę być ja. E, a więc e, chciałabym wam tylko dzisiaj pokazać moje mniej więcej stroje dla pet shopów, które sama zrobiłam. E, no, więc zaczynajmy. Pierwszym, który prezentuje maskotka kanału, jest to taki kostium. On mi się podoba najbardziej. Ehm, tutaj ma taki kwiatek doczepiany plasteliną. A tutaj są takie... Um, czekajcie. Są takie magnesowe kulki, znalazłam je na mieście. Pomyślałam, że mi się przydadzą, więc je wzięłam. No i to wygląda mniej więcej jakoś tak. Patrzcie. No. Okej. Teraz pójdzie takie coś. To jest moja kotka Misty, która prezentuje kokardkę, którą też zrobiłam sama. Wystarczyło, to jest najprostszy sposób. Trzeba wziąć jakąś gumeczkę, wziąć jakąś w miarę, w miarę długą ptasiemkę. Um, I wziąć tak, za, tak wziąć, tak jak sznurówkę, tylko że tutaj musi być. Zawiązujecie, yy, mniej więcej, no i wiecie jak się robi kokardę, nie? No. No i to jakoś tak wyszło. Na niej to jakoś najładniej wygląda, ale gdyby jeszcze miała zielone oczy, to by było w ogóle ładnie. Ona ma takie rany i to trochę źle wygląda, ale ja je zmyję. No. Lubię tą kotkę. Dostałam ją za darmo, wyobraź- wyobrażacie sobie? Dobra. Kolejny to jest taki mniej oszałamiający, czy jakiś tam stroik, którego prezentuje Krystal. To jest po prostu taki szalik na gumce. No. O. No. Okej. E, teraz pójdzie taki... W ogóle nie wiem, co to jest, ale okej. To prezentuje Samantha. Nazwałam ją tak, bo tak nazwała ją Kserda. <laughs> To jest po prostu taka gumka i przyczepiłam trochę brokatu. <laughs> No i taki złoty naszyjnik, nie? No. No.
I teraz ostatni kostium, czyli rzecz po prostu, to jest taka kokarda. Jest trochę duża, więc na spaniela to jest akurat. Ehm, czekajcie. To jest coś takiego. O. To była normalna kokardka od spinki, dlatego jest taka duża. Znalazłam taką spinkę właśnie. A jeszcze zrobię maskę do spania, ale to jeszcze nie teraz. To było trudne to zrobić, żeby to była gumka, ponieważ musiałam tutaj to przeciąć, wyciąć naprawdę cienki kawałek taśmy, położyć tak, zawinąć kawał materiałem i później musiałam owinąć taśmą. To było ciut trudne, ponieważ ta taśma, no wiecie, niby jest bardzo dobra, ale no cóż. No. No i tu wyszła taka kokarda. To są normalne gumki, co się z tego robi, takie bransoletki gumowe. No. Ogólnie na początku, e, czekajcie. Kurde. A, co ja robię? Nie umiem tego założyć. O, dobra. No. Na początku taką... Och. Ta kokardka. No, no stój, żeż. No. Miała być dla niej. A ta kokardka była jej. Ale zamieniłam to, ponieważ to jest większe. A to jest mniejsze i to na niej ładniej wygląda. No.
E, no więc tak. E, mam nadzieję, że ten filmik Wam się podobał. E, dziękuję też Charlotte, że zechciała być na chwilę narratorką, że tak powiem. No. E, I tak, mam nadzieję, że te stroje Wam się podobały. Nie było ich zbyt dużo, ale... I sorry, że cicho jest muzyka, ale trochę mi już uszy bolą. <laughs> No. Yy, co tam jeszcze? No. No i może teraz Wam jeszcze tak szybko pokażę, jakie mniej więcej były kostiumy. Sorry, jeśli niektóre się nie włączą, bo mam już troszeczkę mało miejsca.